Umiłowane dziecko, aniołowie Pana przynoszą dziś dla ciebie pocieszającą wiadomość. Musisz działać szybko i udać się na modlitwę do Boga, bo twój pokój wreszcie został napełniony boską energią i namaszczeniem Pana. Pozwól, aby twoja dusza się uniosła i połączyła z Bogiem, gdy klękasz i wznosisz swoje modlitwy ku niebu. Niech twoje słowa wypełnią twoje serce żarliwością i oddaniem, bo znajdujesz się w miejscu świętym, gdzie dzieją się cuda, a sny stają się rzeczywistością. Dziękuj za każde błogosławieństwo, które zostało ci dane i proś o boskie prowadzenie oraz ochronę na każdy krok, który podejmujesz. Kiedy pielęgnujesz wdzięczność, otwierasz drzwi do radości i pokoju, a twoje życie zaczyna jaśnieć boskimi błogosławieństwami. Wysławiaj Pana za wszystkie dary, które ci ofiarował i ufaj, że nadal będzie błogosławił twoje życie swoją bezwarunkową miłością i nieustanną opieką. Napisz: dziękuję ci, mój Boże. Zanim ten film się skończy, Pan przyniesie ci niespodziankę, ale tylko wtedy, gdy pozostaniesz na modlitwie i uważnie wsłuchasz się w Jego nauki. To będzie minuta mądrości poświęcona wyłącznie Tobie. Moje ukochane dzieci, słuchajcie słów swojego Stwórcy. Dziś przychodzę do was z obietnicą, która przetrwa przez wieki i pokolenia. W mojej nieskończonej mądrości i miłosierdziu obiecałem błogosławić Ciebie i Twoich bliskich wszystkim, czego pragnie wasze serce. Wyleję błogosławieństwa na wasze finanse, wasze źródła dochodu pomnożą się, a wy doświadczycie nieustannego przepływu zasobów. Przez moje drogi zostaniecie poprowadzeni do tego, który zaspokoi wasze pragnienia, pozwalając wam cieszyć się pięknem i wygodą, których pragniecie. Napisz piętnaście piętnaście. Wierzysz w Boga. W nadchodzących dniach bądź gotów na niezwykłe przełomy we wszystkich dziedzinach swojego życia, w zdrowiu, relacjach, pracy, biznesie czy finansach. Przygotuj się, by zauważyć znaczące poprawy. Dlatego tak ważne jest, abyś pozostał tutaj do końca, aby otrzymać błogosławieństwa Boga. Dla ciebie, który tęsknisz za prawdziwą miłością, poprowadzę twoje kroki. Połączę serca pokrewne, zaprowadzę cię do twojej bratniej duszy przeznaczonej.
by iść u Twego boku w miłości czystej i prawdziwej. Odnajdziecie wzajemne towarzystwo, wsparcie i trwałą radość. Napisz pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, aby to teraz otrzymać. Uczyńmy teraz krótką modlitwę uwielbienia naszego potężnego Boga, ukochany Ojcze. W tej chwili modlitwy moje serce przepełnia miłość i wdzięczność za Twoją stałą obecność w moim życiu. Wychwalam Cię, Boże, za Twoją dobroć, miłosierdzie i wierność. Dziękuję Ci, że kochasz mnie bezwarunkowo, że nigdy mnie nie opuszczasz, nawet w najtrudniejszych chwilach. Dziękuję za błogosławieństwa, które otrzymuję każdego dnia, zarówno te wielkie, jak i te małe, i za wszystkie momenty, w których Twoja ręka była nade mną, prowadząc mnie i chroniąc. Dziś wyznaję moją miłość do Ciebie, Boże, i uznaję, że jestem całkowicie zależny od Twojej łaski i miłości. Niech moje serce będzie pełne miłości do Ciebie i do bliźnich. Pomóż mi kochać tak, jak Ty kochasz, z współczuciem, przebaczeniem i hojnością. Przebacz mi moje błędy i słabości, umocnij mnie, abym mógł kroczyć Twoimi przykazaniami, szukać Twojej woli we wszystkich dziedzinach mojego życia. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości i Twojego światła na tym świecie. Pan posłał bardzo szczególne słowo dla Ciebie. Dlatego słuchaj uważnie, a jeśli możesz, zatrzymaj to, co robisz i oddaj się pokarmowi swojej duszy. Ewangelia Jana, rozdział trzeci, werset trzydziesty. On musi wzrastać, a ja stawać się mniejszym. Rozmyślając nad tymi słowami, stajemy wobec głębokiej i przemieniającej prawdy. Jan Chrzciciel rozpoznał swoje miejsce jako zwiastun, narzędzie w rękach Boga, które miało ogłosić przyjście Mesjasza. Zrozumiał, że jego misją nie było szukanie sławy ani osobistego uznania, lecz wywyższanie wielkości tego, który miał przyjść. Te słowa uczą nas cennej lekcji o pokorze i oddaniu. Jan Chrzciciel pokazuje nam prawdziwe serce sługi Bożego, człowieka, który rozumie, że jego życie nie jest o nim samym, lecz o wywyższaniu chwały i majestatu Pana. Uświadomił sobie, że jego własne znaczenie jest niczym wobec Syna Bożego. Dziś i my jesteśmy wezwani, aby pójść za przykładem Jana Chrzciciela. W świecie, który ceni autopromocję i nieustanne dążenie do sukcesu i uznania, jesteśmy wezwani, by się umniejszać, aby Jezus mógł wzrastać w naszym życiu. Oznacza to odłożenie na bok własnych pragnień, ambicji i ego oraz pokorne poddanie się woli Boga. Gdy pozwalamy Jezusowi wzrastać w naszym życiu, otwieramy przestrzeń dla Jego łaski, miłości i przemieniającej mocy. Uznajemy, że On jest centrum wszystkiego, prawdziwym celem naszego istnienia. Oświadczamy, że nasze życie nie jest o nas samych, lecz o służeniu i uwielbianiu Go we wszystkich dziedzinach. Kiedy się umniejszamy, pozwalamy, by światło Chrystusa świeciło przez nas. Nasze słowa i czyny odbijają Jego dobroć i współczucie. Nasze świadectwo staje się potężniejsze i bardziej poruszające, prowadząc innych do poznania miłości i zbawienia, które znajdujemy w Jezusie. Pamiętajmy o słowach Jana Chrzciciela: trzeba, aby On wzrastał, a ja się umniejszał. Niech to będzie nasza codzienna modlitwa i pragnienie naszego serca, aby Jezus był wywyższony we wszystkim, czym jesteśmy i co czynimy. Napisz: niech On wzrasta, a ja maleję, aby przyjąć słowo Pana i zastosować Jego naukę w swoim życiu. Wznieś się w modlitwie, o Boże, gdy żeglujemy po niepewnych morzach istnienia, błagam Cię, abyś nadal okrywał nas swoimi niewypowiedzianymi błogosławieństwami. Niech światło Twojej mądrości oświeca naszą drogę, prowadząc nas każdym krokiem, który stawiamy. Niech poczujemy Twoje kochające ramiona, obejmujące nas i chroniące przed niebezpieczeństwami, które czają się wokół. Ponad wszystko, niech zawsze odczuwamy Twoją czujną obecność, troszczącą się o nas we wszystkich naszych przedsięwzięciach. Błagam Cię, o Boże, abyś wyrył w naszych sercach niezachwiane zaufanie do Twojej obecności. Pośród prób i wyzwań, które napotykamy, pozwól nam znaleźć pocieszenie w pewności, że Ty jesteś z nami. Niech nasza wiara będzie podtrzymywana przekonaniem, że prowadzisz nas i chronisz w każdych okolicznościach. Oto sposoby, w jakie działa Duch Święty Boga. Pierwszy sposób. Duch Święty przekonuje nas o grzechu, prowadzi nas do prawdy i kieruje naszymi decyzjami oraz czynami. Pomaga nam rozróżniać dobro od zła uzdalniając nas do życia zgodnego z wolą Boga. Drugi sposób, Duch Święty działa w nas, aby nas przemieniać, rodząc w naszym życiu duchowe owoce, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, hojność, wierność, łagodność i opanowanie. Te cechy są dowodem działania Ducha Świętego w nas. Trzeci sposób, Duch Święty przybliża nas do Boga, czyniąc nas świadomymi Jego obecności, budząc w nas coraz silniejsze pragnienie szukania i poznawania Boga w osobistej relacji. Odczuwamy wtedy głębokie połączenie z Ojcem i Synem, doświadczając Jego pokoju i miłości w naszym życiu. Czwarty sposób. Duch Święty czyni nas wrażliwymi na swój głos i prowadzenie. Możemy dostrzegać Jego obecność poprzez głębsze zrozumienie Słowa Bożego, przez wrażliwość na potrzeby innych i przez wewnętrzne poczucie pokoju i potwierdzenia, gdy jesteśmy w zgodzie z Jego wolą. Napisz: przyjdź, Duchu Święty Boży, jeśli wierzysz w te sposoby działania Ducha Świętego. Z wielką miłością i mocą zrywam więzy, które cię krępowały, łańcuchy ubóstwa, niedostatku i choroby zostają złamane. Bądź świadkiem, jak twoje łzy zamieniają się w łzy radości, twoje cierpienie w uzdrowienie, a twoje bitwy otwierają drogę do błogosławieństw. Widzę twoje trudności i smutki. Działam na twoją korzyść. Nie rozpaczaj, bo przynoszę wyzwolenie i zwycięstwo we wszystkich dziedzinach twojego życia. Te przeszkody, które wydawały się nie do pokonania, zostaną przezwyciężone, a ty doświadczysz pełni błogosławieństw, które przygotowałem dla ciebie. Napisz dwieście dwadzieścia dwa, aby otrzymać to, co najlepsze od Boga. Jak dobrze jest przyjmować słowo Pana i odnawiać naszą wiarę. Czyniąc to każdego dnia, stajemy się coraz bliżsi Bogu. Jeśli dzisiejszy duchowy pokarm Ci się spodobał, proszę, polub ten film i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Minuta mądrości dla Ciebie dziś. Jeśli jesteś chory, nie rozpaczaj, nie myśl o porzuceniu życia, bo byłoby to tchórzliwe i haniebne. Znoś cierpliwie próbę.
bo choroba jest najlepszym sposobem na oczyszczenie naszego ducha. Ileż to ludzi cierpi bardziej niż ty, a mimo to trwają i reagują z heroiczną siłą. Czyń tak samo, nigdy nie rozpaczaj. Modlitwa końcowa, umiłowany Ojcze Niebieski, w tej chwili modlitwy pragniemy wznieść do Ciebie nasze serca pełne wdzięczności. Dziękujemy Ci, że dałeś nam swoje cenne słowo, które jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. To przez nie znajdujemy kierunek, mądrość i pocieszenie w każdym momencie naszej życiowej drogi. Panie, dziękujemy Ci za cuda, których byliśmy świadkami w naszym życiu. Ty jesteś Bogiem potężnym i cudownym, zdolnym czynić rzeczy ponad to, co możemy sobie wyobrazić. Dziękujemy za cuda uzdrowienia, zaopatrzenia, odnowy i przemiany, których doświadczamy każdego dnia. Uznajemy, że wszystko to jest owocem Twojej ogromnej miłości i miłosierdzia. Duchu Święty, dziękujemy Ci za Twoją stałą obecność w nas. Uznajemy, że jesteś naszym pocieszycielem, naszym przewodnikiem i pomocnikiem. Dziękujemy za Twoje prowadzenie i rozeznanie, Panie. W tej chwili pragniemy całkowicie oddać Ci nasze życie. Uznajemy, że często działaliśmy kierując się własnym interesem i egoistycznymi pragnieniami, ale dziś pokornie prosimy, abyś przejął pełną kontrolę nad naszym życiem. Chcemy, by nasze życie było bardziej Twoje, a mniej nasze. Niech każda myśl, każde słowo i każdy czyn będą kształtowane przez Twoją wolę i Twoją łaskę. Pomóż nam prowadzić życie pełne oddania, służby i miłości wobec bliźnich. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju i pojednania w tym świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Niech blask Twojej obecności objawia się przez nas, aby inni mogli poznać Twoją miłość i Twoje zbawienie. We wszystkim tym pragniemy Cię chwalić i wielbić. Przyjmij naszą szczerą wdzięczność, nasze odnowione zobowiązanie i nasze całkowite oddanie Tobie. Niech Twoja wola wypełnia się w naszym życiu, tak jak wypełnia się w niebie. W drogocennym imieniu Jezusa modlimy się. Amen.